Bajka o szklance Ance. Była sobie szklanka Anka. Poszła sobie na zakupy do Biedry. Kupiła sobie Pepsi, Liptona i Pepsi. Spotkała po drodze fr- szklankę Frankę i poszły razem do domu. Usiadły na stole i napiła się Liptona, a później się napiła Pepsi. Pięć minut później zrobiło się gorąco. Oczywiście Anka włączyła sobie wiatrak i ten wiatrak wydmuchał całą wodę z niej. I bardzo się zdenerwowała. Poszła do sklepu do Żabki. Sklep był zamknięty. Zła szklanka Anka musiała wrócić bez zakupów do domu. Ale zaczął padać deszcz. Szklanka Anka była zadowolona, ponieważ deszcz nakapał jej wodę do środka. Koniec bajki. Pa, pa! Czytał dla Was Antoni Cegieła.